Witajcie moi drodzy, dzisiaj widzimy się tutaj z takiego pojazdu, czyli Hyundai'a i30, który już tam gościł u mnie parę razy na kanale. Dzisiaj zajmę się taką rzeczą jak lampki podświetlenia tablicy rejestracyjnej. Jest już filmik, w którym pokazywałem, jak wymienia się żarówkę w oryginalnej lampce podświetlenia, a dzisiaj, oj, uciekło. A dzisiaj zamontuję LEDowe, ponieważ tam jedna jest pęknięta, więc, że tak powiem, należy się wymiana. Lampki są z homologacją, proszę, żeby ktoś nie mówił, że niedobre, niezgodne z prawem, także zgodne. Montaż będzie prosty, zobaczycie. Także zapraszam Was do oglądania filmu. Żeby wyjąć tutaj tą lampkę, musimy podwadzić tutaj śrubokrętem, o, i ją wyciągnąć. Proszę bardzo. W ten sposób. Z tą robię to samo, jak widzicie, ona jest tutaj pęknięta. O. O.
O, właśnie. Troszkę przeszkadza mi tutaj ramka tablicy, ale to nic nie szkodzi. O. I teraz przekręcam tutaj tą oprawkę i wyjmuję z lampki. I tu wyjmuję też żarówkę. Z tą robię to samo. O. O właśnie. I teraz pójdę, włączę światło, bo musi tutaj być odpowiednia polaryzacja do tych lampek, żebym wiedział, czy odpowiednio są włożone tutaj te wtyczki, końcówki. Tutaj w te oprawki. I wkładam teraz tutaj, o nie ta wtyczka. Jak nieodpowiednią stroną, to nam nie zaświeci. Wkładam i widzimy, lampka działa. Teraz tutaj wtyczka i też wkładam odpowiednią stroną. Proszę. Tutaj lampki już mam zamontowane, zawinąłem izolacją końcówki, żeby się nie brudziły. Tutaj te kostki też zawinąłem, one są od tych oporników. W przypadku, kiedy auto ma, że tak powiem, system sprawdzania żarówek, żeby nie wyskakiwały nam błędy, to są właśnie te oporniki. Tutaj ja nie montowałem ich, bo tu ten samochód nie ma, więc bez sensu było to montować. Niczemu one nie służą w tym przypadku. Teraz tutaj już włożę na miejsce tą lampkę.
O. I w ten sposób wkładam. O, nawet się zapięła. Teraz wkładam już tutaj tą drugą ramkę. Druga lampeczka. Identyczny sposób montowania. Tutaj wkładam. Zdjąłem, jak widzicie, ramkę od tablicy rejestracyjnej, ponieważ jakoś nie chciało mi te lampki przechodzić, więc żeby się nie mordować, to zdjąłem tablicę i ramkę. O! I też, jak widzicie, mi wskoczyło, więc jest wszystko w porządku. Zaraz Wam pokażę, jak to świeci. I w ten sposób wyglądają tutaj te nasze lampki. Ładnie świecą. W dzień no to tak może nie będzie widoczne to, jak one właśnie mocno świecą, ale naprawdę świecą fajnie. Tutaj wszystko pasuje bez problemu. O, trzymają się, wpięły się elegancko, więc wszystko jest jak najbardziej w porządku. Samochód brudny jest, bo non-stop deszcz leje i śnieg nawet pada, więc proszę tutaj, że tak powiem, nie czepiać się, <laughs> że samochód jest jakoś tam upiaszczony, ubrudzony. I w ten sposób wygląda w moim wykonaniu wymiana właśnie tych lampek na lampki LED. Ta jest cała, ta jest pęknięta, jak widzieliście, bo tam było małe dotknięcie, że tak powiem, i dlatego ona ucierpiała. A tu mamy właśnie te oporniki, które montuje się w przypadku, gdy nasze auto sprawdza nam żarówki, czyli albo wyświetla się błąd, albo nawet w postaci jest takiej, że te lampki LEDowe mrugają. Że w ten sposób tutaj wygląda. No i żaróweczki dwie zostały, to możemy sobie schować je tam do wykorzystania na postojowe albo na inne tego typu, gdzie się używa W5W. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i pozdrawiam Was. Trzymajcie się i łapeczka w górę. Pozdrawiam jeszcze raz. Cichy 525. Cześć!